Dzień dobry, drogi bracie i siostro. Dziś Bóg zaprasza Cię do refleksji nad cenną i przemieniającą cnotą, umiejętnością czekania na Pana. Być może obudziłeś się z ciężkim sercem, pełen niepokoju, pytając, dlaczego tak wiele rzeczy wydaje się nie dziać, dlaczego drzwi nie otwierają się w Twoim czasie, dlaczego odpowiedzi, których tak bardzo szukasz, jeszcze nie nadeszły. Ale weź głęboki oddech, uspokój swoją duszę i posłuchaj. Czas Boga nigdy nie zawodzi. Żyjemy w świecie, który popycha nas do pośpiechu, do natychmiastowych rezultatów. Chcemy szybkich odpowiedzi, chcemy, aby wszystko działo się tak, jak tego pragniemy. Ale istnieje odwieczną prawda, której nie możemy ignorować. Bóg ma doskonały czas dla wszystkiego. W Księdze Koheleta trzy, jeden znajdujemy te pełne mądrości słowa. Wszystko ma swój czas i jest wyznaczona godzina na wszystkie sprawy pod niebem. Tak, jest czas sadzenia i czas zbioru. Czekanie to okres siewu i przygotowania, kiedy nasza wiara jest testowana, a zaufanie do Boga wzmacniane. Ile razy, w chwilach niepokoju, działaliśmy pochopnie, a potem żałowaliśmy. Ile razy pośpiech sprawił, że wybraliśmy drogi na skróty, które oddaliły nas od Bożej woli. Czekanie na Boga nie jest tylko kwestią cierpliwości, to akt zaufania i poddania się Jego prowadzeniu. Gdy czekasz na Pana, mówisz: Ojcze, wierzę, że Twoje plany są większe i lepsze od moich. Ufam, że wiesz, co jest dla mnie najlepsze. Może dziś przechodzisz przez pustynię. Marzenia wydają się odległe, obietnice niewidoczne, a milczenie Boga jest jak ciężar. Ale pamiętaj, Bóg nigdy nie przestaje działać, nawet gdy wszystko wydaje się stać w miejscu. Rolnik sieje ziarno i przez wiele tygodni nie widzi żadnych rezultatów. A jednak ufa procesowi, bo wie, że wzrost zachodzi w ukryciu. Tak samo jest z Bożym działaniem w Twoim życiu. Kiedy czekasz, Bóg pracuje w niewidzialny sposób, przygotowując grunt Twojego serca i wzmacniając Twoją wiarę. Pomyśl o historii Józefa, który przez lata był niewolnikiem i więźniem, zanim został namiestnikiem Egiptu.
Proces był długi i bolesny, ale konieczny, aby mógł być gotowy na wielki cel, jaki Bóg dla niego przygotował. To samo dzieje się z nami. Czekanie nas przemienia, dojrzewa i uczy nas zależności od Boga, a nie od naszych własnych sił. Jakie lekcje Bóg próbuje ci przekazać w tym czasie oczekiwania? Być może kształtuje twój charakter, uczy cię większego zaufania, wdzięczności za małe rzeczy lub tego, by mniej polegać na okolicznościach, a bardziej na Jego łasce. Psalmista mówi w Psalmie czterdzieści jeden. Złożyłem w Panu całą nadzieję, On pochylił się nade mną i wysłuchał mojego wołania. Czy dostrzegasz? Bóg nie ignoruje twoich łez, twoich próśb, twoich marzeń. Jest uważny na każdy szczegół twojego życia, a w odpowiednim czasie pochyli się nad tobą i spełni to, co obiecał. Dlatego dzisiaj zapraszam cię, byś zamienił niepokój na wiarę. Oddanie Bogu oznacza odpoczynek w Jego miłości, pewność, że On troszczy się o wszystko i że odpowiedź nadejdzie w idealnym momencie. Nie pozwól, aby rozpacz skradła ci pokój i pewność, że Bóg ma dla ciebie doskonały plan. Podczas czekania módl się, chwal Go i ufaj. Pozwól Duchowi Świętemu o Twoją siłę i dać Ci spokój potrzebny do przejścia przez ten czas z nadzieją. Żądaj sobie pytanie, czy czekam na Boga z cierpliwością, czy pozwalam, aby niepokój zdominował moje serce. Czekanie to okazja do wzrostu duchowego, do większego zaufania i przygotowania się na błogosławieństwo, które jest w drodze. To nie jest czas stracony, ale czas budowania. Zamknij teraz oczy i módl się ze mną. Panie, naucz mnie czekać z cierpliwością i zaufaniem na Twój doskonały czas. Wiem, że przygotowujesz coś wspaniałego dla mnie, nawet jeśli jeszcze tego nie widzę. Pomóż mi odpocząć w Twojej obietnicy i uciszyć moją duszę. Oddaję mój niepokój w Twoje ręce i wybieram zaufanie Twojej woli, bo Ty jesteś dobry i wierny we wszystkim.
Amen.
Niech Twoje serce napełni się nadzieją i napisz w komentarzach: ufam w czasie Boga.
Podziel się tą wiadomością z kimś, kto również potrzebuje nauczyć się czekać na Pana. Razem szerzmy tę wiarę i nadzieję, które pochodzą od Boga. Świętego i błogosławionego dnia dla Ciebie i Twojej rodziny. Niech Bóg pokoju strzeże Twojego serca i prowadzi Cię z miłością i mądrością.
Amen.
Zmień swój dzień dzięki Minuty Wiary. Odkryj moc modlitwy dzięki naszej ekskluzywnej książce Minuty Wiary na lepszy dzień. Ten przewodnik duchowy jest idealnym towarzyszem na rozpoczęcie dnia w obecności Boga. Link znajduje się w przypiętym komentarzu.